Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył swoje usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie wam urągają i prześladują was, i gdy mówią kłamliwie wszystko złe na was z mego powodu. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie.
Marzy mi się duże lustro, które można by w poziomie postawić pod ołtarzem i żebym zamiast homilii dzisiaj mógł każdego i każdą z was poprosić, żebyście podeszli i w tym lustrze stojącym pod ołtarzem się przejrzeli. Ale takiego lustra chwilowo nie mamy. A w tej uroczystości o to idzie, żeby się przejrzeć w niej, żeby się przejrzeć w tym słowie, znaczy też zobaczyć w tym słowie, którym Pan dzisiaj do nas mówi.
Dlaczego to lustro? W pierwszym czytaniu widzimy triumfalny pochód zbawionych, czyli świętych. Tych, których dzisiaj czcimy, którzy już doszli do celu. Tych imiennie wyniesionych na ołtarze, tych, których relikwie mamy albo możemy mieć. I tych, których znaliśmy, po których relikwie mamy w swoich domach. Tych świętych, z których kubka pijemy, których spódnicę może zakładamy, po których biżuteria gdzieś tam leży w szufladzie, albo różaniec. Ale jakbyście otworzyli Apokalipsę rozdział wcześniej dosłownie, nie na 7. rozdziale, z którego to czytanie jest wzięte, tylko w 6. rozdziale, to tam jest taki niesamowity, rozdzierający moment, kiedy ci, których w tym pierwszym czytaniu już widzimy, jak maszerują triumfalnie za barankiem, wyśpiewując jego chwałę, to Jan mówi, że ich najpierw zobaczył pod ołtarzem w niebie. Mówi, zobaczyłem zabitych dla Słowa Bożego pod ołtarzem i usłyszałem, jak wołają do Boga, dokądże, Władco wielki i święty, nie będziesz wymierzał sprawiedliwości krwi naszej. Bo święci mogą się niecierpliwić. Bo święci mogą nie rozumieć, dlaczego coś się dzieje w ich życiu. Bo świętych dotyka to wszystko, o czym Jezus mówił w Ewangelii. Ubóstwo, także ubóstwo ducha. Czyli taki moment, kiedy już nie chodzi o pieniądze na koncie czy w portfelu, o moją pozycję i tytuł, tylko ja się czuję biedny w środku, zmęczony, odarty, sponiewierany, bezbronny. W ogóle te błogosławieństwa Chrystusa, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, znamy tę Ewangelię wszyscy, tam jest miks najróżniejszych doświadczeń. Część z nich to są takie doświadczenia, których my w życiu nie wybieramy, które nam się dzieją po prostu. Dzieje nam się coś, co nas zasmuca. Brak sprawiedliwości nas dotyka. Jakaś krzywda, jakaś niesprawiedliwość, jakieś prześladowanie. Ale wśród tych błogosławieństw Jezusa są też postawy, które możemy wybrać, ale nie musimy ich wybrać. Cichość, miłosierdzie, próba zachowania czystego serca.
To słowo jest po to, żeby się w nim zobaczyć. Bo pewnie ty i ja nieraz wołamy do Boga, dokądże Władco Wielki i Święty będziesz pozwalał na to i na tamto. A słowo nam pokazuje, że także w tych momentach, kiedy tak mamy ochotę wołać, kiedy spadają na nas doświadczenia, których nie wybraliśmy, kiedy toczymy ze sobą dramatyczną walkę o to, żeby przyjmować postawy, których byśmy sami od siebie chcieli, także w tych momentach jesteśmy święci. Bo świętość to nie jest to, co my sobie wypracowujemy, ale to, co nam podarowuje Bóg. Tak są skonstruowane wszystkie Chrystusowe błogosławieństwa. Błogosławieni ubodzy, bo do nich należy królestwo, bo będą pocieszeni. Powód, dla którego nazywa ludzi doświadczających tych wszystkich rzeczy, przyjmujących te wszystkie postawy błogosławionymi. Powód, dla którego nazywa nas błogosławionymi, świętymi, nie jest w nas, ale w Nim, w tym, co On może sprawić, w tym, co On może zdziałać. I On zaczął to robić w godzinie naszego chrztu. Każde z nas stało się świętym, świętą w momencie naszego chrztu. Próbujemy tę świętość przenieść przez życie, która jest od Niego. Nie jest sumą naszych dobrych zachowań i naszych wspaniałych uczynków. Jest darem od Niego, jest życiem, które może być tylko z Niego. Dlatego chcemy się przejrzeć w Jego Słowie i zobaczyć w Jego Słowie, w którym dzisiaj do nas mówi i nas samych opisuje. Żeby zobaczyć, że nasze życie nieraz tak pogmatwane, nieraz tak pełne bólu, nieraz tak pełne naszych potknięć, jest życiem świętych. A kiedyś będziemy do Niego podobni, bo zobaczymy Go takim, jakim jest. I im bardziej Go widzimy, im bardziej próbujemy Go widzieć, także wtedy, kiedy nam to nie wychodzi. Także wtedy, kiedy mamy oczy niejako na uwięzi, to podobieństwo w nas się rozwija i wzrasta, choć my sami możemy tego nie widzieć.
Ale dzisiaj w tę uroczystość, w której mamy się przejrzeć, przyjmijmy, bardzo Was proszę, wszyscy zaproszenia do tego, żeby dzisiaj na swoje życie popatrzeć tak, jak Słowo nam to wyraźnie podpowiada, jako na życie świętych. Przy wszystkich naszych problemach i przy wszystkich naszych słabościach, przy wszystkich Twoich biedach, przy wszystkich Twoich grzechach, o których pamięć dźwigasz być może od lat. Twoje życie jest życiem świętego, bo On Ci to dał, bo On to w Tobie sprawia, nieustannie od nowa. Jeśli potrzebujesz, płucz swoje szaty we krwi baranka i idź za nim. Tak jak potrafisz dzisiaj. Tak jak to dzisiaj dla Ciebie możliwe. Idź za barankiem. Szukaj baranka. Idź za barankiem, nie za swoim ideałem siebie, nie za swoim marzeniem o sobie, nie za swoimi wymaganiami wobec siebie. Idź za barankiem. Czego sobie i wam bardzo, bardzo życzę. Z okazji naszego awansu, a jak ufamy, kiedyś naszego w pełni święta. Wszystkich świętych. Amen.